Jest to już piąte spotkanie, jednak po raz czwarty odbywa się ono w Jodłowniku. Pomysłodawcą całego przedsięwzięcia był leśniczy Ryszard Schneider. A skąd pomysł na zorganizowanie właśnie pleneru rzeźbiarskiego?
Pomysł urodził się w momencie, kiedy zostałem sołtysem we wsi Jodłownik, gminy Dzierżoniów. Rzeźba w zasadzie jest związana z lasem, prawda? Drewno też z lasem, więc y, ludzie mają różne talenty. Jeden zbiera znaczki, drugi jest myśliwym, a trzeci są rzeźbiarze. A ja jestem akurat takim organizatorem, który no, złożył to wszystko do kupy, no i powstał plener rzeźbiarski.
Początkowo plener odbywał się w porozumieniu z miejscowymi władzami, jednak gdy ci stracili zainteresowanie organizowaniem tego typu spotkań, Nadleśnictwo Świdnica podjęło się kontynuacji przedsięwzięcia. Dlaczego?
Tych ludzi, którzy tą ciężką pracę artystyczną w drewnie, którzy wykonują, w Polsce jest coraz mniej. Są to pasjonaci, których ja podziwiam, bo sam nie mam takich zdolności artystycznych. W związku z powyższym decyzją nadleśniczego żeśmy stwierdzili, że to musi być kontynuowane, dopóki Lasy Państwowe będzie stać, żeby w jakiś sposób, choć minimalny, partycypować w tych kosztach tego Biennale rzeźbiarskiego tutaj w Jodłowniku, to będziemy to kontynuować.
Pejzaż przyciąga wielu artystów, nie tylko z Polski, ale także między innymi z Czech i Niemiec, a wielu z nich z racji częstych udziałów tworzy zgraną i sprawną grupę.
Ci panowie tutaj z, z Zielonej Góry i tam z, spod Zielonej Góry i ze Świebodzina ten pan, to tu jest, też już byli trzy razy. I jak ja zadzwoniłem do nich, że, że jest, bo to, to oni od razu powiedzieli, tak Tomek, przyjeżdżamy. No i przyjechali, jestem zadowolony, że, że oni przyjechali, że, że, że są, to są rzeźbiarze sprawni i no fajnie nam się współpracuje.
A jaki jest motyw tegorocznych rzeźb?
W tym roku Nadleśnictwo Świdnica, które opiekuje się tutaj lasami w Górach Sowich, poprosiło nas rzeźbiarzy, żebyśmy wykonali rzeźby zwierząt, które przebywają na terenie Gór Sowich.
Każdy wykonuje odpowiednią tematykę rzeźby. Czyli jest jeleń, jest dzik, jest lis, jest jakaś tam żaba, będzie jeszcze wiewiórka, nietoperze, które są nieodzownym symbolem Gór Sowich.
Wykonane dzieła są wyjątkowe, ponieważ będą wystawione w nowo powstałym Ośrodku Edukacji Przyrodniczej.
drugiego czerwca od godziny dziesiątej zapraszamy na piknik rodzinny. Ze względu na to, że to jest dzień po Dniu Dziecka, chcemy, by te dzieci faktycznie w tym ośrodku ugościć i mam nadzieję, że wszyscy Państwo zaszczycicie nas swoją obecnością w Nadleśnictwie Świdnica.